Bojkot Narodu Wybranego. Hiszpania, Holandia, Irlandia, Islandia i Słowenia już powiedziały pas Eurowizji. Zrozumiały, że nie ma sensu udawać, że konkurs muzyczny to jest, skoro w praktyce to polityczny kabaret w cekinach. A skoro Izrael ma tam występować, to może lepiej od razu zbojkotować i oszczędzić sobie corocznego wstydu. Bo i tak wiadomo, że polityka rozdaje tam punkty, a nie muzyka. Polska oczywiście bardzo dzielnie się szykuje, jakby ktoś naprawdę czekał na nasz występ. Wiecie, serio, czy ktokolwiek wierzy, że mamy szansę wygrać, skoro nawet głosy rozdawane są zawsze według mapy sojuszy, a nie jakości piosenki? A już Eurowizja z Izraelem, no to jest jak zaproszenie do stołu gościa, który właśnie rozwalił kuchnię, no niby można udawać, że wszystko jest w porządku, ale zapach spalenizny wisi w powietrzu. No a Polska? No my jak zwykle idziemy, bo może w końcu się uda, więc zamiast może robić z siebie tło dla politycznych rozgrywek, Polska powinna pokazać odwagę i dołączyć do bojkotu, bo jeśli Eurowizja ma być teatrem hipokryzji, to lepiej nie grać w tym spektaklu. Co wy na to?